Siema. Dzisiaj taki teścik miał być teścik, bo kupiłem sobie przejściówkę z akumulatora Gisamowskiego na, na to, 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 żeby weszło mi tu. Ale oczywiście to nie do końca jest to. Czy o ile tu pasuje, to tutaj nie pasuje. Trzeba by trochę przyszlifować. Tak myślę. Zaraz zobaczymy, co z tym da się zrobić. Najwyżej dużo to nie kosztowało, tam dziesięć złotych. Więc w razie czego to mała strata. No dobra, to jedziemy. Musiałbym to zebrać całe, nie wiem, czy to się uda. Pyk, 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 zaraz zobaczymy. Czy to w ogóle ma sens? Co robię? O Boże. Pyk. Minimalnie. Teoretycznie, dobra, przyszlifuję to tutaj. Co powinno wejść? Zaraz to zrobimy. Co tam za kluczyk? To jakby popuścił. Tę śrubkę lekko włożył, bo jak to włożę, to już nie będę wyciągał. Włożył to tu, skręcił. Dobra, tak zrobię. Czekajcie, znajdę klucz i zaraz działam dalej. A, wracam. Mam już sprzęt odpowiedni. Zaraz to rozkręcimy. O. Tutaj. O. Także tutaj. I pewnie tam chuja widać, co ja robię. Dobra, rozeszło się. Teraz to aplikujemy tutaj. Co tu nam jeszcze nie pasuje? Dobra, wiem, co nam nie pasuje. Nie pasują nam te... Czekaj troszkę. Haj. Dobra, jeszcze pyk. Kurde, co ja robię? Tak. Żeby to załapało. Jest. Mamy to. Teraz to. Dupka skręcona będzie. Tu damy radę. Właśnie, tutaj damy rady. Ale tam nie damy rady. Nie, nie da rady pewnie. Nie złapię. Chociaż, kurde, złapię. No i dobra. To jest na sztywno. Teraz akumulator bierzemy. Mamy aku. Mamy to.
Idziemy robić test. Nie, jak to będzie działać, to jestem zadowolony. Dwa lata, kurde, prawie że przeleżało. Tak nie działało na tych akumulatorach. Od samego początku praktycznie. No tak, tak to wygląda. Jest na sztywno. Niewyciągalne. Idziemy testować.
Dobra, no mam taki kawałek drewka. Mamy to i sprawdzamy. No co, daję radę teraz. O, jakiś sęk. Jest. Ciachnięte. I teraz to będzie działać. No dobra, bajenia. Bajunia, że tak powiem. Co, wyciągam. Wkładam. Śmiga. Także no, jak widać, sprzęt działa. Zaraz wrzucę jeszcze filmik na oryginalnym akumulatorze, bo tego wam nie pokazałem. Ale teraz to będzie działać. Teraz jestem zadowolony. Dobra, dzięki za oglądanie. Do następnego. Siemano.